Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym skomentować wydarzenia, jakie miały miejsca, miejsce na wczorajszej Komisji Budżetu. Otóż yy, skomentuję jedno wydarzenie, ale bardzo bogate, bogate w treść, a mianowicie gospodarka wodno-ściekowa. Na wczorajszej komisji radni zajęli się omówieniem propozycji burmistrza Artura Pomianowskiego dotyczącej podwyżek za wywóz nieczystości płynnych z przysłowiowych szamb. Problem e, rozwinę szerzej, na czym polega i dlaczego są takie stawki, co jest, e, czego to jest skutkiem, ale jeszcze chwilę odniosę się do tego, e, jakie to są stawki. Otóż burmistrz zaproponował, aby za jeden metr sześcienny e, górna granica tej stawki wynosiła osiem, od osiemdziesięciu do stu dwudziestu złotych za metr sześcienny. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Zostawiam to bez komentarza. Szanowni Państwo, dlaczego tak się dzieje? Otóż gospodarka wodno-ściekowa w Kazimierzu Dolnym leży od lat. Była o tym mowa dziesięć lat temu, siedem lat temu, przez ostatnie lata. Otóż, co takiego, jaki jest problem? Wielu przedsiębiorców, którzy zajmuje się wywozem nieczystości płynnych, czyli opróżnianiem od osób indywidualnych i podmiotów gospodarczych przysłowiowych szamb, skarżyło się, że Miejski Zakład Komunalny utrudnia zrzuty tych ścieków do oczyszczalni. I to jest prawda. Potwierdził to wczoraj pan prezes i jest problem. Z czym jest on związany? Z tym, że dowożone do oczyszczalni ścieki są bardzo zanieczyszczone. Mówiąc tutaj kolokwialnie, chodzi o to, że one mają bardzo dużą ilość tłuszczu i to powoduje zabijanie złoża biologicznego naszej oczyszczalni. Jest to związane z tym, że praktycznie normą jest, że zarówno szamba, jak i oczyszczalnie ścieków, jak szczególnie tam, gdzie jest prowadzona działalność gastronomiczna, no takie ścieki bytowe bogate są w tłuszcz i każda z takich oczyszczalni, czy nawet zbiorników takich na te nieczystości powinna być, odprowadzanie tych ścieków poprzedzone powinno być tak zwanym separator, separatorem tłuszczu. Tego praktycznie nikt nie ma i nikt nie stosuje. Dużo mówiło się wczoraj na temat ścieków z, od osób indywidualnych, natomiast nikt nie mówił na temat, jaka jakość ścieków płynie rurociągiem z miasta, czyli od podmiotów gospodar- gospodarczych prowadzących działalność w zakresie gastronomii z miasta, czyli kanalizacją. I tutaj rzecz, którą spróbuję powiedzieć na poniedziałkowej sesji. Myślę, że będzie rejwach totalny, a sprawa dotyczy tego, co miało być modernizowane w oczyszczalni ścieków, a co nie zostało zrobione, a za co my, zwykli mieszkańcy, będziemy płacili za niekompetencję, bądź celowe działanie, bądź yy, kompletne dyletanctwo. Nie wiem, niedługo się pewnie dowiemy, ponieważ prokuratura rejonowa w Puławach prowadzi dochodzenie z zawiadomienia Artura Pomianowskiego oraz Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej z czasów jeszcze, gdzie przewodniczącym był Ryszard Rybczyński, dotyczącej właśnie nieprawidłowości przy modernizacji oczyszczalni ścieków. Proszę Państwa, ja o tym mówiłem w zeznaniach wielokrotnie. Prokurator nie bardzo wiedział, o czym ja mówię, albo nie chciał wiedzieć, o czym Janusz Kowalski mówi. I przełomem było to, że swojego czasu zaproszony do, zresztą z mojego wniosku, został zaproszony na przesłuchanie do prokuratury wiceburmistrz Kazimierza Dolnego były pan Dariusz Wróbel. Tak się stało, że potwierdził to, co przekonało prokuratora, żeby materiały skompletować i wysłać do Wydziału Ekspertyz Sądowych, aby biegli przeanalizowali to, co działo się w czasie przetargu i w ogóle potem w czasie rzeczonej modernizacji oczyszczalni ścieków. Szanowni Państwo, W założeniach z dwa tysiące jedenastego roku, tak, jednym z kluczowych elementów, który miał być modernizowany, czyli miało być nowe urządzenie zamontowane w czasie modernizacji, był, miał być separator tłuszczu na y, oczyszczalni ścieków w Bochotnicy. Tak. Z bliżej nieokreślonych powodów w czasie, kiedy była realizowana ta inwestycja, tego nie było. Czyli to, co żeśmy zamówili, z dziwnych przyczyn nie zostało realizowane. Dlaczego tak się stało? Ja wiem, ale przeczytam Państwu, jak przyjdzie na to czas, to, co mieli do powiedzenia biegli sądowi. Obecnie dochodzenie czy śledztwo prowadzone przez prokuraturę jest zawieszone do czasu wykonania przez zespół rzeczoznawców ekspertyzy, już kolejnej. Wcześniejsze już pokazały nieprawidłowości, ale teraz prokurator bada, czy zaniechanie pewnych y, założeń, które były planowane, a były y, w ogłoszeniu przetargowym, a nie zostały wykonane, bo zmieniono jakieś koncepcje, miało wpływ na to, co dzieje się z ściekami. Otóż, proszę Państwa, jak w miasteczku, gdzie kluczowym elementem jest turystyka i gastronomia, oczyszczalnia nie jest wyposażona w elementarne urządzenie, które powinny, poza zbiornikami buforowymi, które są niezbędne do prawidłowego działania oczyszczalni. Szanowni Państwo, prawdą jest, że beczkowozy, które przyjeżdżają, nie mogą zrzucać ścieków, które są, mają, są ubogie w tlen, czyli są najogólniej mówiąc zakwaszone. Wtedy ten proces musi iść powoli, żeby nie niszczyć złoża biologicznego. Mówię tutaj tak najogólniej, żeby Państwo zrozumieli, ale do tego rzecz się sprowadza. I teraz mamy sytuację taką, że przez dyletanctwo urzędników kosztami obciąża się zwykłych ludzi. I teraz powiem, jakie zarzuty ciążą na radnych. Otóż jeden z twarzy tego patoukładu, pan przewodniczący Komisji Rewizyjnej Jakub Pruchniak, przez Cały okres kontroli, jaką, jaka była podjęta w poprzedniej kadencji przez Radę Miejską, nie wykonał żadnej czynności. Oczywiście bronił swojego zaplecza politycznego, ponieważ za, za oczyszczanie odpowiedzialny był mentor pana Jakuba Próchniaka, burmistrz Grzegorz Dunia. To on jest odpowiedzialny jako burmistrz za to, co zostało sknocone i jego zespół z panią Beatą Gałek oczywiście jako kierownik inwestycji z ramienia Kazimierza. Ona nad tym miała pieczę. Szkoda, że nie mogę mówić o tym, co działo się za drzwiami sądów. To jest, może kiedyś się poświęcę i upublicznię te protokoły. Mogę to zrobić, oczywiście jest to zabronione prawem, ale no cóż, nie ma tego, żeby, żeby w interesie publicznym nie przedstawić pewnych rzeczy, jak funkcjonował kazimierski magistrat. Zostawiamy to na boku. Jakub Próchniak, twarz obecnego burmistrza i poprzedniej oraz inni radni nie chcieli zajmować się kontrolą i dogłębnym zapoznaniem się, dlaczego tak, a nie inaczej się stało i dlaczego teraz zwykli mieszkańcy mają płacić setki razy więcej za ścieki niż to, przez to, że burmistrz Dunia nie umiał przypilnować, albo nie chciał, albo był zajęty czymś innym inwestycji. Podobnie jest radna Ewa Wolna, Krzysztof Nieradka, cyngiel obecnego burmistrza, który na jego pstryknięcie palców może powiedzieć każdą głupotę, żeby aby zasłonić to, co dzieje się w naszym samorządzie. Proszę Państwa, inwestycja, która była wykonywana w dwa tysiące jedenastym do dwa tysiące trzynastego roku, pominęła kluczowy element, kluczowy, czyli rzeczony separator tłuszczu. Przez to albo dlatego teraz będziemy płacić za ścieki dużo więcej. Te kwestie to jest te ceny, które zaproponował burmistrz, czyli osiemdziesiąt złotych za metr sześcienny, czyli jak ktoś ma dziesięć metrów sześciennych, to jest osiemset złotych, proszę Państwa. Jak się skończy ta propozycja burmistrza, dowiemy się już w poniedziałek. Natomiast ja spróbuję zasygnalizować temat i no niestety tak to wygląda. Na wczorajszej komisji nie było pana radnego Próchniaka, bo wiedział, zdawał sobie sprawę, że jak tylko się pojawi, to ja mu zadam pytanie, czy się zapoznał z y, założeniami inwestycji, jakie były w dwa tysiące jedenastym roku, a był wówczas przewodniczącym Rady Komisji Rewizyjnej. No i y, pan Jakub Próchniak stchórzył. Nie było też y, zaplecza politycznego tak aktywnie działającego i wspierającego obecnego burmistrza. Widziałem panią przewodniczącą samorządu, jedna z twarzy obecnego burmistrza, która zajmowała się ukwiecaniem truchła, czyli kwietników na trupach szkoły. Tak, tak to oceniam. Zajmowała się nasadzeniami i w ogóle wydatkowane są pieniądze publiczne po to, żeby ukwiecać to truchło. Żeby leczyć ranę, trzeba ją najpierw wyskrzybać do kości. I to jest przykład, poza tym, jak burmistrz chroni swoje, swoich ludzi, jakie dysproporcje są w handlu, gdzie jedni w drodze przetargu muszą płacić wielokrotnie więcej, dwieście do trzystu procent więcej za dzierżawę niż ludzie stanowiący zaplecze polityczne pana burmistrza. I tu, proszę Państwa, odniosę się do e, słów pani radnej Wolnej, która nie tak dawno powiedziała coś bardzo trafnego. E, Mimo woli powiedziała to, co, e, co leży na sercu temu całemu towarzystwu, które czerpie zyski z nieświadomości zwykłych ludzi, bezradności. Otóż pani Ewa Wolna mówi słowa następujące. Aby zwróciła się z apelem do pana burmistrza, aby nasilił kontrolę w godzinach popołudniowych, szczególnie w weekendy, ponieważ do Kazimierza przyjeżdżają pseudoartyści, no tak z tego można było wysnuć wniosek ze słów pani Wolnej, którzy zarabiają na, robienie, na robieniu zdjęć, pozowaniu z gołębiami.
Z podciętymi skrzydłami, żeby było więcej. I pani Ewa Wolna mówi tak. Szanowni Państwo radni, chciałem Państwu uświadomić, przepraszam, cytuję z pamięci, Ewa, jak y, coś powiedziałem nie tak, to proszę mnie poprawić. Za jedno zdjęcie taki delikwent, artysta w cudzysłowie, bierze dwadzieścia złotych. Za jedno zdjęcie z gołębiem, który y, y, sadzany jest tutaj na ramieniu przeważnie dzieci, ten gołąb ma podcięte skrzydła, żeby nie latał. I proszę Państwa, za jeden metr kwadratowy ten człowiek płaci tylko dziesięć złotych. I nie byłoby w tym nic złego, gdyby te dysproporcje miały jakieś uzasadnienie w innym przypadku. Otóż, szanowna pani radna, szanowni państwo, a ja znam taki przypadek, gdzie za ogródek kawiarniany płacą ludzie z zaplecza politycznego pana burmistrza Artura Pomianowskiego złoty siedemdziesiąt, nie dziesięć, złoty siedemdziesiąt i nie biorą dwadzieścia złotych. Tylko jak przy takim stoliku zasiądzie pięć osób czy cztery, to rachunek jest w granicach dwustu bądź trzystu złotych. Szanowna pani Ewa, ale dziękuję za tę myśl. Właśnie za pośrednictwem e, tego komunikatora przekazuję Państwu to, co w duszy siedzi i co doskwiera radnej Wolnej, jak wyeliminować wszystkich tych, którzy konkurują z tym tłuszczem, który potem płynie do naszej oczyszczalni, a za co muszą płacić zwykli ludzie, emeryci, którzy, których nie będzie stać na to, żeby zapłacić za wywóz nieczystości. Ale jaki jest podpowiedź? Niech się wyprowadzą, my chętnie przyjmiemy ich chałupy za niewielkie pieniądze. Do usłyszenia.